Instalacja progów drzwi. Holistyczne postrzeganie mieszkania jest niemożliwe bez drzwi wejściowych. Jak zaczyna się teatr? Skrzyłtowana wiązka. Cechy materiału. Budując dom, ważne jest, aby wybrać materiał, który może połączyć się w sobie jako. Jak polerować domki z własnymi rękami. Proces szlifowania domu z bali jest całkiem czasowy, ale w pełni spełnimy się w domu. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Czy chciałbyś, aby twój dom wyglądał jak średniowieczny zamek lub pałac? Zaprojektuj dach stożkowy. Ta opcja sprawia, że U dwieście B U dwieście budynek jest wspaniały i uroczysty. Dowiedz się o tajemnicach instalacji systemu krokwia dachu stożkowego i otrzymaj cenne wskazówki od specjalistów od napraw. Zalety budowy dachu stożkowego. Dach stożkowy jest instalowany w okrągłych budynkach. Wśród zalet zauważamy niezwykły i atrakcyjny wygląd, łatwość opieki nad projektem, długie życie. Wady dachu z okrągłą skrzynią, złożone obliczenia dotyczące jej budowy, występowanie problemów naprawczych, wysoka cena, trudność instalacji, duża liczba materiałów do dekoracji dachu. Dach stożkowy jest wyposażony w konstrukcję okrągłego lub wieloaspektowego kształtu. System krokwi jest instalowany w taki sposób, aby zapewnić jednolite pochylenie krokwi. Dodatkowe elementy w postaci przebiegów wykonują funkcję elementów pomocniczych. Górna część pierścienia przebiegu jest przymocowana do centralnych filarów i przyjmuje ładunek z wieży. Drugim punktem odniesienia jest pierścień Mauerlat zainstalowany na ścianie wieży. Belki sufitowe są zaprojektowane w taki sposób, aby równomiernie rozpowszechniać obciążenie w miejscu instalacji centralnego elementu podporowego. Połączenie biegu pierścieniowego jest wykonywane przez aparat ortodontyczny. Okrągły dach wysokiej jakości to dokładne obliczenia każdego systemu systemu. W przypadku braku doświadczenia w wykonywaniu takich prac zalecamy skontaktowanie się z specjalistami w sprawie przygotowania dokumentacji projektowej. Jeśli system krokwi jest wykonany z drewna, użyj sklejonej wiązki do tych celów, zwłaszcza jeśli wykończenie dachu jest wykonywane przez naturalne płytki. Skrzynia powinna być wysoka i potężna. Wykończenie dachu stożkowego jest wykonywane przez płytki bitumiczne, drewniane okrzyki lub metal. Zastosowanie falistych materiałów na okrągłym dachu jest niepraktyczne. Dokowanie materiału zajmie dużo czasu i wymaga wzrostu wydatków. Ponadto estetyczna atrakcyjność dachu jest zmniejszona, a przepływ wody między stawami. Odmiany i projekt dachu stożkowego. Oferujemy zapoznanie się z dwiema opcjami na okrągły dach. Kopuła, chórk lukowochnaja. Dach kopuły, w przeciwieństwie do stożka, nie ma warstwowych elementów krokwi. System krokwi w kopułowym dachu wisi. Wiszące szczegóły tworzą trzy, hajrowy łuk, który jest podłączony do mauerlat z jedną stroną, a drugi z zainstalowanym pierścieniem podporowym na górze. W celu zaprojektowania kopułowego dachu konieczne jest posiadanie ogromnego doświadczenia i wiedzy technicznej teorii mechaniki i sopromatu. W przeciwnym razie zalecamy skontaktowanie się z firmami budowlanymi zaangażowanymi w takie problemy. Pomogą one prawidłowego skomponowania rysunków okrągłej skrzynki dachu. Aby obliczyć dach kopuły wykonanego z drewna, wykonaj następujące działania: obciążenia wpływające na system krokwi, utrwalenie łuków na centralnej latarni wsparcia i wentylacji, top of the dome part, zawias zamku, w górnej części kopuły, wygląd otworów wentylacyjnych. Strukturę półkolistą można osiągnąć z powodu wykonania pierścieniowej skrzyni. Jest instalowany na dodatkowych stojakach na podstawie wiszących łuków krokwi. Inną metodą instalowania dachu kopuły zaproponował R B F R, architekt z Ameryki. Projekt powstaje za pomocą trójkątów. Ta kopuła nazywa się geodezyjną. Złożoność obliczeń w organizowaniu takiego dachu i niezwykły wygląd nie uczyniły go popularnym w architekturze. Wyróżnia się dwie metody ustawiania kopuły zgodnie z układem geodezyjnym. Złącze, aby podłączyć trójkąty, używać segmentów wiązki i specjalnych elementów złącznych. Złącze. Wszystkie trójkąty są zbierane z wyprzedzeniem, ogólny projekt jest już zbierany na dachu. Wśród zalet takiego dachu zauważamy możliwość pełnego oszklenia, łatwość czyszczenia ze śniegu, doskonała odporność na zagrożenia wiatru, niezwykły wygląd wyglądu, możliwość zorganizowania własnej szklarni na dachu domu. Maksymalna wewnętrzna objętość geodezyjną dachu pozwala tworzyć te same prostokątne konstrukcje. Zwiększa ilość światła i powietrza w pomieszczeniu. Latem ciepło jest wchłaniane przez dach, a zimą, wręcz przeciwnie, jest rozproszone. W ten sposób koszty ogrzewania i chłodzenia pomieszczenia są zmniejszone. Geodetyczna kopuła nie potrzebuje drogiego fundamentu ze względu na swoją lekkość. Struktura kopuły jest bardzo trwała w odniesieniu do wiatrów i efektów atmosferycznych. Zauważamy również doskonałe charakterystykę dźwiękowania struktury ze względu na niezwykłą formę. Dach cebuli jest najczęściej instalowany w kościołach prawosławnych i kościołach. W prywatnej konstrukcji mieszkaniowej ta wersja dachu jest mniej popularna. Z średnicą kopuły mniejszej niż trzysta centymetrów.
Jej część ramy jest wykonana z drewna. Specyficzna forma tego dachu nazywa się dźwigiem. Ta wersja systemu rafter nazywa się warstwą. Aby zapewnić dodatkową sztywność, dachy są instalowane w postaci aparatów ortodontycznych i rozpór. Przyjmują maksymalne obciążenie. Do cięcia dźwigi są specjalne wzory i deski, których minimalna grubość wynosi czterdzieści milimetrów. Centralny filar wykonuje podporę dźwigu i miejsca instalacji krzyża na kopule. Jeśli metal jest używany do dalszej dekoracji kopuły, wówczas skrzynia w kroku trzydzieści centymetrów jest zamontowana na dźwigu. Możliwe jest opcja wykończenia kopuły za pomocą łuszczącego się dachu. W takim przypadku dodatkowy element jego mocowania jest instalowany w każdej skalach. Wykonując przywrócenie kościelnej kopuły, jest on pokryty przy pomocy lemu. Są one zamontowane w taki sposób, aby zapobiec wilgoci między rzędami. Dom z tego typu odróżnia się złożonością projektowania i instalacji. Jak jakościowe wykonywanie pracy jest możliwe tylko dla profesjonalistów. Jeśli średnica kopuły wynosi większą niż trzysta centymetrów, stal jest używana do jej ramy. W tym przypadku do naprawy dźwigu używane są metalowe przekładki. Skrzynia wykonana jest ze stalowych pasków zainstalowanych z etapem czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Falcmetal jest używany do dachu. Technologia konstrukcji dachu stożkowego oferujemy opcję tworzenia małych wież stożkowych przylegających do domu. Taki dach nie jest głównym, jednak specjalna wiedza jest niezbędna ze względu na jego projekt. System krokwi w małych wieżach jest zainstalowany w kształcie wentylatora. Ogólne stanowisko centralne jest miejscem rozbieżności między nogami krokwi. Dodatkowa funkcja podparcia jest wykonywana przez zbiegi, a do ich produkcji wykorzystywane jest drewno olejowe. Wyróżnia się dwa warianty przebiegów, górna i dolna. Każdy z nich wykonuje funkcję jednolitego rozkładu obciążenia. Po opracowaniu projektu dachu stożkowego wykonane są koła. Końce krokwi są przymocowane na półkolu, a zatem wytrzymałość wszystkich związków wzrasta. Aby uzyskać dodatkową stabilność dachu, dolna płaszczyzna prętów krokwi jest spryskiwana pod pewnym kątem. Aby naprawić drewniane części, użyj stalowych narożników. Podczas wykonywania obliczeń przez liczbę nóg krokwi dla dachu w kształcie stożka rozważ takie momenty jak przekrój materiału, z którego są wytwarzane i odstępy ich instalacji. W dolnej stronie dachu interwał między elementami krokwi powinien być minimalny. Zatem skrzynia do dalszej dekoracji dachu zostanie wykonana przy maksymalnym gładkim zgięciu. Aby to zrobić, w dolnej części wiązki głównej ułożona jest dodatkowa dystans z mniejszym przekroju, sprawi, że powierzchnia będzie bardziej trwała i schludna. Następnie zainstaluj rynny drenażowe. Ich półkoliste opcje są wykonywane wyłącznie na zamówienie. Do niezależnego montażu systemu wystarczy użyć małych segmentów zwykłych prostych rynny, łącząc je pod prostym kątem. Wszystkie połączenia muszą być uszczelnione i schludne. Zajmij się skrzynią, ponieważ stworzenie, które najczęściej stosuje się drewniane batony, elastyczne części z tworzywa sztucznego lub zwykłe rury wodne. Pojemność łożyska najnowszych elementów nadaje się tylko do wytrzymania małego dachu używanego jako dekoracja, ale nie do głównego dachu kopułowego. Aby uzyskać dodatkową siłę, dodaj dwa krotne rury lub pręty. Aby naprawić je w systemie krokwi, użyj śrub. Dekoracja dachu w kształcie stożka jest wykonywana metodą składania. Kafelek położono na powierzchni walki lub trzciny. Podczas wykonywania wykończenia dachu za pomocą płytki pamiętaj, że szerokość płytki wzrasta od góry do dołu. Dlatego wybierz specjalne warianty płytek stożkowych, aby uniknąć niechlujnych połączeń tyłka. Oblicz długość elementów krokwi, całkowitą powierzchnię dachu. Na podstawie tego uzyskaj niezbędną liczbę materiałów wykończeniowych. Zainstaluj wykończenie od dołu do góry. Każda płytka jest instalowana z niewielkim nakładaniem się w stosunku do bocznego i leżącego u podstaw. Na skrzyżowaniu dachu ze ścianą zewnętrzną zainstaluj wodoodporność. Ogólne zalecenia dotyczące instalacji dachu ze stożkową skrzynią. Sprawdź cechy budowy dachu stożkowego. jeden. Łyżwy są przenoszone na powierzchnię dachu co najmniej trzydzieści centymetrów. dwa. Standardowa wiązka jest zainstalowana na zwykłym betonie, a system krokwiowy jest już na niej przymocowany. trzy. Aby uzyskać gęstsze połączenie końcowych sekcji krokwi, zalecamy ich wskazanie. cztery. Górne części krokwi są instalowane na wsporniku półkolistym i połączone za pomocą stalowych narożników. pięć. Skrzynia wykonana jest z półkolistych prętów, długie i krótkie elementy. sześć. W celu odporności na wodoodporność dachu zalecamy zastosowanie rozłożonych materiałów zwiniętych, z obowiązkowym klejem wszystkich stawów. siedem. Przed rozpoczęciem wykończenia napraw wykopaliska drenażowe. osiem. Interwał instalacji skrzyni jest określany przez rodzaj materiału dekoracyjnego. dziewięć. Za pomocą płytek stożkowych najpierw marka elementy każdego rzędu. Zmniejsz ilość materiału dla każdego wiersza. Elastyczne lub bitumiczne płytki są instalowane w ciągłej podstawie. Do tych celów najczęściej stosuje się cienką sklejkę. Aby stworzyć dach termiczny, izolacja, barierę pary i wodoodporność. Sklejka jest wycinana przez trapez w kształcie ułożony od dołu do góry. Grubość warstw sklejki powinna wynosić co najmniej dwanaście centymetrów.
To znaczy przy użyciu sklejki cztery milimetry, położyć ją na podstawie w cztery warstwach. Następnie zamontowane są ochrona wilgoci i płytki bitumiczne. W górnej części dachu w kształcie stożka zainstalowany jest stalowy koń. Do jego produkcji używasz stali, miedzi, aluminium, stali nierdzewnej. Dodatkowo, jeśli to konieczne, zamontuj łopatkę pogodową. Wybierając narzędzie do budowy dachu stożkowego, konieczne jest opracowanie materiałów produkcji skrzyni i dekoracji dachu. Jednocześnie, jeśli skrzynia jest zamontowana z drewna, będziesz potrzebować elektryka, uderzenia, śrubokręta. Używając materiałów stalowych, zaopatrz się na szlifierkę z dyskami tnącymi, wiertarką metalową i wiertarką elektryczną. Wideo na temat instalacji dachów stożkowych, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.